No witajcie, drodzy moi widzowie. Teraz wam pokażę drugą wersję kolekcjonerskich monet. Pokażę wam dużo tych kolekcjonerskich monet. Mam fajną, fantastyczną monetę. Ja jestem zadowolony. Dostałem od najlepszej fanki. Taką monetę mam fajną, elegancką, że to jest taka profesjonalna, superańska, że tylko to jest spod igły, spod igły. To się tak idzie, że ona się rzuca w oko, ta moneta. Pokażę wam fajną monetę za chwileczkę. O, widzicie? Jaka moneta? Kolekcjonerska, kolekcjonerska. To jeszcze pewna jest. Ta moneta jest kolekcjonerska. O. No. To jest dobra jakość tej monety. Dobra jakość i to wchodzi po prostu, jest idealna ta moneta. Widzicie? O, moneta. Fajna. Superańska. Teraz ja jestem kolekcjonerem i teraz tu trzeba po prostu mieć świadomość. O, moneta jest. Do tego jest pudełeczko, do tego jest wszystko. O, widzicie? Profesjonalna moneta. To jest taka profesjonalna moneta. Też wam pokażę coś zupełnego, fajnej generacji. Jeszcze kilka monet będę wam pokazywał. Też wam pokażę, coś tam nagram, jakiś taki fajny, fajny system, taki fajny nagram, gdzie jak jestem tam, powiedzmy, w Zielonej Górze, w Zielonej Górze. Ponieważ jadę do Zielonej Góry, coś tam pokażę wam i będzie na pewno ciekawiej, ciekawiej. No, ponieważ wybieram się do Zielonej Góry i coś tam wam zademonstruję fajnego, ciekawego. A teraz jest tę fajną monetę wam pokazałem, ponieważ ta moneta to jest w dobrym stanie, idealnym, nie jest zniszczona, bo to jest jak w pudełku, jak nóweczka. No.
Trzyma się jak luszczanka, no. To nie ma rzeczy niemożliwych. Ja wam takie jeszcze coś wam pokażę. Ja wam będę coś też pokazywał, jak w razie W będę jeździł czy rowerem, czy coś tam może pokażę bardziej ciekawostkę taką, coś jak jeżdżę sobie gdzieś tam powiedzmy skuterem, ponieważ już czekam fajny na prezent skuterka od najlepszego fana. I teraz właśnie czekam, no właśnie dużo tych fanów i czekam na prezent od takiego najlepszego fana. Też wam pokażę, jak ze skuterem jeżdżę. Coś wam go zaprezentuję i też wam pokażę, jakiego mam, pochwalę się, bo wiadomo, nie? No, zobaczymy, jak to będzie. Na razie to jeżdżę rowerem, rowerem jeżdżę, rowerem jeżdżę i jeżdżę sobie tego na targ do Żar. Bo trzeba pracować, trzeba pracować na targu. Teraz właśnie jeszcze sobie tak jeżdżę na tym targu. Bardzo się gęsto zdarza tych dużo fanów. Dużo się zdarza, dużo tych fanów. Dużo mam takich fanów zainteresowanych, którzy dużo by chcieli, ale też są tacy, że po prostu nie umieją się zachować. Ja po prostu tak właśnie teraz wracam właśnie z takiego właśnie parku, bo właśnie tam byłem właśnie sobie tego pochodzić. Wiadomo, ciepło jest, jestem w krótkim rękawku. Ja tam wiadomo się nie boję komarów, wiadomo, nie? Kto ma tam słodką krew, to pije komar, a kto ma kwaśną, to komar nie pije, nie? No. Wiadomo, to tam jest, wszystko, sytuacja jest ogarnięta. Teraz właśnie się wybieram jeszcze gdzieś tak tutaj właśnie wybiorę się do Katowic. Tutaj planuję sobie tak gdzieś tak pojechać do dobrego klubu. Dobrego klub Energik. Se tak właśnie pojadę. Coś tam zobaczę. Jak mi się uda, będę miał dużo czasu, to tam pojadę. Coś tam wam pokażę, ciekawostkę. Wiadomo, jadę tego przejazdem. To wiadomo, no mogę se stąpić, bo nigdy w klubie tym nie byłem, w tym Energik. No, ale to zawsze jest, można spróbować. Przecież dobra dyskoteka, klub Energik, ponieważ ja tam pojadę, nie? No, jak będę miał dużo czasu, to wstąpię tam, bo sam jestem ciekaw, nie? To jest ta dobra, lepsza dyskoteka. Energik, no. Także Ponieważ się będę wybierał na wakacje. Także drodzy widzowie, zapraszam was do kolejnego mojego filmu.